19+.
Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie 19+.
Zajęłam się porządkami, bo muszę czymś zająć głowę. No, nie mogę przestać myśleć o moich przyjaciołach, tyle się ostatnio porobiło. Pamiętacie, że Lucy jest w ciąży, Paweł nieszczęśliwie się zakochał, a Ala ma złamane serce? Okej, przyznaję, trochę przeze mnie, bo to ja zataiłam przed sobą, że Ala się w nim kocha. Powiem wam tak, nigdy nie okłamujcie waszych przyjaciół, zwłaszcza jeśli w grę wchodzą uczucia. To tak jakbyście trzymali krokodyla pod stołem, zawsze w końcu wylezie.
Ej, halo! Możesz to trochę ściszyć?
Co?
Ala, ścisz to trochę!
Dobra. Sorry, po prostu musiałam się trochę zmęczyć.
Boże, ale tak z samego rana.
Ala bardzo przeżywa zawód miłosny, ale udaje, że wcale nie myśli już o Sebastianie. Jola spędza z nią cały czas, bo martwi się, że przyjaciółka tylko chce pokazać, że wszystko jest w porządku.
O, wyspałam się jak mops. Boże, uwielbiam twoje mieszkanie. Ej, Ala, a może ja z tobą zamieszkam, co? Mogę...
Seba już próbował i jakoś mu się nie spodobało.
Aha, więc to o niego chodzi. To dlatego teraz jesteś ciągle taka podminowana, tak? Teraz już wszystko rozumiem. Boże, ostatnio tyle się działo, że w ogóle kompletnie o tobie zapomniałam. Przepraszam.
I bardzo dobrze, bo ja sobie świetnie radzę. Kanapeczkę?
Przestań zmieniać temat. Teraz, jak wiem, że chodzi o Sebę, to muszę ci dać jedną radę. Masz o nim zapomnieć.
Bo ty myślisz, że to jest takie proste, że... Jola, przecież ja go kochałam przez całe liceum i on był tutaj, mieszkał w tym mieszkaniu, spał tutaj, jedliśmy razem i ciągle czuję jego obecność.
Ej, ale spokojnie, ja myślałam, że ty sobie to wszystko jakoś poukładałaś po tej całej kłótni.
Nie, bo wy w ogóle wszyscy myślicie, że to jest takie proste. Koleś się wyprowadził stąd, to ani go nie ma, ani tutaj, ani w moim sercu.
No ale właśnie o to chodzi, Ala, że musisz go wywalić ze swojego serca, rozumiesz? Masz usunąć jego numer, wywalić go z fejsa, w ogóle zerwać z nim jakikolwiek kontakt.
No bardzo bym chciała, tylko już sama mam dosyć tego swojego jęczenia, ale ja nie wiem, czy ja dam radę.
Ala, oczywiście, że dasz radę. Po prostu miesiąc bez kontaktu i po sprawie. A ja dokładnie zrobiłam tak samo z Irkiem. No i zobacz, i co? Jestem wyleczona.
Czekaj, otworzę.
Cześć, tato, chodź.
Alu, przed chwilą było włamanie do hurtowni, muszę jechać z mamą.
Co, ale jak to?
No słuchaj, no zginęło mnóstwo rzeczy. Słuchaj, ale podejrzewam, że to był Sebastian razem z twoimi kolegami, ale zawiadomiłem już policję, spokojnie.
No ale czekaj, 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 czekaj. Powiedziałeś Sebastianowi, że to... policji, że to Sebastian?
No a myślisz, kto to mógł zrobić? No pewnie dlatego, że chciał się zemścić za to, że wyrzuciłem go z pracy.
Nie, ale tato, to nie Seba.
No nie Seba, no to może jego koledzy w takim razie.
Jezus, oni faktycznie tam byli.
Kto? Kiedy?
No, kilka dni temu.
No to dlaczego ja o tym nic nie wiem?
No bo nie chcieliśmy pana niepokoić, bo my sami ich wywaliliśmy z tej hurtowni i...
No i co? No to sama widzisz.
No ale zaczekaj! Tato! Dobra, Jolka, ja się muszę ubierać, muszę jechać Sebastiana uprzedzić o tym wszystkim.
Ala, czy ty zwariowałaś?
No przecież znasz Sebę, wiesz, że to nie on.
Oczywiście, że tak. Właśnie dlatego musisz przestać mu w końcu pomagać. Skoro to nie on, to znaczy, że nic mu nie grozi, tak?
Tak, ale słyszałaś, co mój tata powiedział, że powiedział policji, że to był Seba.
Ale nie ma żadnego ale. Chciałaś o nim zapomnieć? Chciałaś, więc potraktuj to jako test, który ma pokazać, czy jesteś w stanie się trzymać od niego z daleka, czy nie. Ala, obiecaj mi, że do niego nie pojedziesz.
Okej.
Nie, obiecaj mi to naprawdę.
Dobra, ale pozwól mi się najpierw ubrać, okej?
Dobra, ja też się w takim razie ubieram.
A potem się porozciągaj troszeczkę, dobra?
Paweł posłuchał rad Melanii i nadal pracuje w siłowni Edyty.
Tak, co jest?
Cały czas ma nadzieję, że kiedyś uda mu się związać z kuzynką Staszka.
Cały tydzień. I 3 razy w tygodniu ma tutaj przyjść. Chodź, pokażę ci w ogóle.
Dobry.
To jest. Raz, dwa, trzy. Widzisz?
Rozumiem, że ty się zajmiesz jego treningami.
Tak, tak się z nim mówiłem, no.
Świetnie, dzięki.
A, Edyta, poczekaj chwilę.
Słucham, co się stało?
Bo chciałem się zapytać, czy, nie wiem, nie wybralibyśmy się gdzieś dzisiaj, nie wiem, jakiś spacer, kawa, cokolwiek.
1000 spraw mam na głowie, sorry, nie mam czasu.
Ale nie, poczekaj, proszę cię, jakiś teatr, nie wiem, cokolwiek.
Ale chyba coś ustalaliśmy. Poza pracą się nie widujemy.
Ale niby dlaczego jakieś niezobowiązujące spotkanie, proszę.
Paweł, już ci to tłumaczyłam. Dobrze jest jak jest. Spotykamy się w pracy, bardzo jestem z ciebie zadowolona, fajnie pracujesz z klientami, tak jest dobrze.
No ale...
Ja muszę się zająć fakturami, a ty wracaj do pracy.
Pawełku, może mi coś tak...
A dajże mi spokój. Jak? Już trwał, tak? Też ja spokój.
Biedny Paweł. Edyta trzyma go na dystans, on mi tu umiera z miłości. Ach, te uczucia. Skomplikowane historie.
Cześć, Meluś.
O, cześć.
Hejka. Paweł, co jest?
Ej.
Słyszałem, że piękna kuzyneczka spuszcza ci po brzytwie.
Nie wchodź tu w butach, stary.
Okej, dobra, sorry.
Poza tym Mela chyba za dużo gada.
Ej, może zamiast na mnie to wyżywaj się na tym sprzęcie, co?
Cześć.
Staram się być miła, a ty?
Dobra, sorry.
Twoja bluza faktycznie była u mnie.
O, to dawaj.
Opowiadaj, synu.
No ale co mam ci, stary, opowiadać? Dupa jest. W ogóle na mnie nie zwraca uwagi. Jestem tylko jej w pracy potrzebny.
I co, zamierzasz płakać nad tym i wrzeszczeć na innych? To jest twój genialny plan?
Ale co mam... Dobra, co mam zrobić, człowieku?
Jak to co? Stary, działać! Rozbuchać uczucia!
Dobra, dzięki. Możesz lecieć.
Stary, ciebie kompletnie zaćmiło? Nie widzisz, ile to jest zarąbistych panienek? Poderwijże jakąś, to wzbudzisz zazdrość w swojej królowej. No popatrz!
Zaraz. Zaraz, chcesz powiedzieć, że Paweł ma wykorzystać jakąś dziewczynę tylko po to, żeby sprawić przykrość Edycie?
No jasne, że tak.
Serio?
Ona pęknie z zazdrości.
Ale to nie jest taki głupi pomysł jak na niego.
No.
Oskar, wynoś się stąd, ale już! A ty ani waż się go słuchać!
Dobra. Paweł, trzymaj się.
No, dzięki.
Działaj, słyszysz?
Jeszcze kurtkę weź, tak.
Dzięki, Meluś. Pa.
Paweł! Chyba nie zamierzasz słuchać tego idioty, no proszę cię. To jest mega głupie.
Przekonamy się. To co? Wracamy znowu.
Okej.
Zaczynamy.
Skoro trzeba.
Tym razem 30. Dasz radę?
Muszę.
Kochani, ogłaszam konkurs na największą głupotę, jaką zrobiliście, żeby odzyskać kogoś, na kim wam zależało. Powiedzcie, jakie słabe i beznadziejne i żenujące rzeczy wyczynialiście po rozstaniu. Tylko postarajcie się. Mam wrażenie, że mój przyjaciel idzie na rekord.
No idę już.
Ala postanowiła powiedzieć Sebie o napadzie na hurtownię. Po tym, jak chłopak ją zranił, odrzucając jej miłość, spotkanie z nim to dla dziewczyny bolesne przeżycie.
Ale my już sobie chyba wszystko powiedzieliśmy.
Tak, nie chodzi o nas. Po prostu ktoś włamał się do hurtowni mojego ojca, pobił stróża i ukradli wszystko.
Fuck.
Mój ojciec podejrzewa twoich kumpli, no i przy okazji też ciebie.
Co? Ale przecież mnie tam nie było, byłem tutaj. No przecież chłopaki ci potwierdzą.
No wiem, ja ci wierzę, tylko...
W życiu bym czegoś takiego nie zrobił.
Okej, ja ci twoi kumple? Seba, gdzie ty dzwonisz? Do nich dzwonisz?
Nie będą robić. Tak. Halo, Frodo, odezwij się do mnie natychmiast, masz do mnie zadzwonić.
Seba, po co ty tam dzwonisz?
Halo, poproszę taksówkę na ulicę Sarego 8. Jak najszybciej.
Sebastian, czyś zwariował? Przecież mój ojciec zawiadomił policję, oni pewnie ich szukają i zaraz zaaresztują. Po co ty się tam pchasz?
Muszę się dowiedzieć, czy to oni.
No, hej, Jolka. No, wiesz co, wracam z siłowni, możemy się spiknąć.
Seba, zaczekaj!
Ty, czekaj. Bo Sebastian wybiega z Animala.
Seba, stój!
Się kłócą.
Seba!
Daj mi spokój.
Hej.
Zaczekaj, po co ty tam jedziesz? Nie jedź tam,
Na
Ej, Ala!
to głupi
osiedle Tysiąclecia proszę.
Bo Jolka chce z tobą gadać.
pomysł. Nie mam teraz czasu. Seba!
Ale weź, że z nią porozmawiaj, bo to nie moja sprawa.
Powiedz jej, żeby się odpieprzyła.
Ala, chodźże tu i z nią porozmawiaj. No co ja, o czym mam z nią rozmawiać, no?
Daj to. Jolka, słuchaj, to już nie chodzi o mnie i o Sebę, tylko o to, że nasz przyjaciel ma kłopoty i trzeba mu pomóc. Ty byś tego nie zrobiła? Dobra, nie chcę mi się z tobą gadać. Masz to.
Okej. Ty, o jaki napad, o co chodzi? Co, w hurtowni? Ej, to będzie niezły dym.
No, dobra.
Cześć.
Hej.
Paweł jestem tu instruktorem.
Ania.
Chyba trzeba ci w czymś pomóc.
A w czym dokładnie?
Bo wiesz co, widzę, że się rozciągasz, ale nie wiedziałem, żebyś się rozgrzewała. Chodź.
No, racja.
A rozgrzewka jest bardzo ważna przy tego typu treningu, no i szkoda, żeby taka ładna dziewczyna jak ty nabawiała się kontuzji.
Miły jesteś.
Chodź ze mną. Wiesz co, może po prostu na początek potruchtaj chwilę w miejscu, rozgrzej się i będzie okej.
Dobra.
Świetnie.
Paweł, przepraszam, widziałeś może gdzieś piłki do pilatesu?
Wiesz co, masz boską figurę, naprawdę.
No.
O.
Po co ćwiczysz w ogóle?
No. Coś mówiłaś?
Tak, pytałam o piłki do pilatesu.
No jak to? Piłki do pilatesy daliśmy do czyszczenia. Sama to zrobiłaś. Mogę wracać do pracy?
Tak, jasne.
No, wiesz co, teraz zróbmy... Stop! Teraz po linii prostej wykroki do przodu, dobra?
Dobra.
Mhm. Świetnie. Aha, właśnie. Byłbym zapomniał. Nawadnianie? To jest podstawowa sprawa przy tego typu treningu.
Dzięki.
To jest na koszt firmy. Następnym razem przynieś minimum litr płynów ze sobą, dobra?
Okej, będę pamiętała.
Spoko. A w ogóle co robisz dzisiaj wieczorem?
W sumie to nie mam żadnych planów.
Może zróbmy tak, że dasz mi swój numer telefonu, ja do ciebie zadzwonię i się umówimy, co?
Chętnie.
No, a teraz wracamy do treningu. Skłony. Skłony.
Okej.
Bardzo nisko. Świetnie.
Tak?
Tak, tak, jeszcze raz. Mhm, dokładnie.
Paweł, przepraszam, mogę cię prosić?
Tak, tak. Mhm, jeszcze dawaj. Ja zaraz do ciebie wrócę, okej?
Okej.
Co jest?
Proszę, żebyś się tak nie zachowywał, dobrze?
Ale jak?
No nie podrywaj tej dziewczyny w tak ostentacyjny sposób.
Oczywiście, wiesz, że jedno twoje słowo i nie będzie żadnego podrywania, wszystko jest okej.
To nie chodzi o mnie. Po prostu jesteś tutaj w pracy. Nie możesz wykorzystywać swojej funkcji, żeby zawierać tego typu znajomości.
No ale chciałem być tylko miły.
Ale to jest nieprofesjonalne.
Okej.
Po prostu nie rób już tego więcej, dobrze? I wracaj do pracy.
Zrobiłem to, bo... A zresztą nieważne.
Dokładnie, nieważne. Wracaj do pracy.
Okej. To wracam do pracy. Bardzo dobrze.
Zmieniamy ćwiczenie?
Nie, jeszcze parę skłonów. Jeszcze parę skłonów, no.
Sebastian jest pewien, że za napadem na hurtownię ojca Ali stoją jego koledzy z osiedla. Ma nadzieję, że uda mu się odzyskać skradzione rzeczy.
To jednak wy! Was!
Co ty tu robisz tak stąd?
Co wy okradacie ludzi, którzy mi pomogli?
<laughs> Okradamy z tego, rozumiesz? Radzę ci szczerze, póki masz czas, rozumiesz?
Nie pójdę stąd, dopóki tego nie oddacie.
Ty wiesz w ogóle, stary, o co tu chodzi?
No, napadacie na gościa, łeb mu rozwalacie, co jest? Frodo mówi, że wszystko okej.
Czy ty nie rozumiesz, że jak Frodo mówisz okej, to nie jest okej, stary? Jest tak dla ciebie.
Ala przyjeżdża na osiedle. Boi się, że koledzy Sebastiana mogą zrobić mu krzywdę.
Zostaw mnie.
Seba, czekaj! Sebastian!
Oddawajcie to!
O, Sebu.
Frodo, pakuj to!
Mamusie.
Podoba ci się?
Seba! Seba!
Dobrze ci tam?
O, twoja dupeczka przyleciała.
Seba! O, zostaw go!
Wyjście, to się zabawimy.
Puść mnie!
Rozumiesz?
Nie wjeżdżaj się, mówię.
Zaraz się zabawimy. I co, będziesz spokojna?
Uspokoisz się? Pytam się. Spokój. Ma być spokój.
Zostaw ją!
Weź ją.
Powiedziałem ci. Zamknij się!
Jesteś
Jolka!
Się tobą zajmę.
Ala!
Zaraz się tobą zajmiemy. Zamknij się! Zaraz się tobą zajmiemy, kurde.
Żeby dla mnie to zostało jeszcze!
Zostaw ją!
Odłóż to, bo sobie krzywdę zrobi.
Cię! Zamknij ryj! Na bok, już! Ala, chodź! Ty też zamknij ryj, nie bądź taki wyszczekany. Ala, chodź!
Zabierz tą klamkę.
Zamknij ryj!
Totalnie.
Już! Do tyłu.
Zobaczysz, się spotkamy.
Cię! Koniec z tobą.
Ala, zamknij drzwi. Ala, wszystko okej?
Puść mnie!
Przepraszam cię.
Co ty robisz? Gdzie ty dzwonisz?
Na policję.
Na policję porąbało ci, przecież oni cię zabiją!
Muszę! Halo, policja.
Otwieraj te drzwi!
Zamknąłem groźnych bandytów. Mają kradziony towar, zabrałem im broń. Tysiąclecia 49.
Dobra, wiesz co? Możesz koniec na dzisiaj.
Tak?
No. Jak chcesz, możesz sobie kupić jakiś karnet. Mamy ich pełno na ten miesiąc, następny.
Paweł przez cały dzień próbował w Edycie wzbudzić zazdrość, podrywając klientki siłowni. Kobieta jednak ignorowała jego prowokacje.
Co? Ta mała już wychodzi?
No wychodzi, nie widzisz przecież?
Mam nadzieję, że się z nią nie umówiłeś.
Nie twoja sprawa. A jeżeli już musisz wiedzieć, to nie. Nie mam ochoty się z nikim umawiać.
A co ci powiedziała Edyta, jak cię poprosiła do siebie?
Żebyś nie zachowywał jak kretyn i nie umawiał z klientkami w pracy.
No i widzisz, słuchaj Oskara, zrobiłeś z siebie bałwana.
Dobra, Mela, wiesz co, mam prośbę. Już mam dosyć ochrzanu na dzisiaj, możesz mnie odpuścić?
No ale czego ty się spodziewałeś, że co, że Edyta poleci na twoje gierki? <laughs> Proszę cię.
Czy do ciebie trzeba mówić wielkimi literami? Odpuść, dobra?
Masz za swoje, od razu ci mówiłam, że to jest głupi pomysł, a ja zawsze mam rację.
Dzień dobry. Chciałam kupić karnet na przyszły miesiąc.
Spoko, mamy jeszcze sporo. Raz w tygodniu czy dwa?
Dwa, a może nawet i trzy. Powiedz mi, jaki jest ten wasz nowy instruktor Paweł?
No jaki? Jak widziałaś, no. Wysoki, długie włosy.
Dobra, dobra, nie żartuj. Powiedz coś więcej o nim. Wolny jest?
Mela, a możesz sprawdzić, czy mamy ręczniki papierowe w zapasie?
Jasne.
Dzięki, ja tu panią obsłużę.
Słucham, co pani potrzebuje?
Karnet na przyszły miesiąc.
Jaki karnet?
Miesięczny.
Nie ma.
Ale jak to przed chwilą pani z recepcji powiedziała, że macie i to dużo.
Nie słyszała pani? Nie ma. Koleżanka się pomyliła.
No to w takim razie może na pojedyncze wejścia?
Nie, obawiam się, że nie.
Ale przepraszam bardzo, czy ja coś źle zrobiłam?
Wie pani co? Myślę, że siłownia to nie jest dobre miejsce na spotkania towarzyskie.
Słucham? Chodzi pani o tego nowego instruktora Pawła? To jest jakiś pani chłopak, czy co?
Posłuchaj, to skomplikowane, tak? Ale tak, zależy mi na nim. Nie chcę o tym rozmawiać, okej?
Cud. Plan Oskara zadziałał.
Ona jest o mnie zazdrosna. Wracam do gry. Yes!
Sorry, papier. <clears throat> Zaraz, a ty gdzie idziesz?
Pogadać. Edyta, mogę?
Mhm, tak, a ty się nie zbierasz? Już skończyłeś przecież.
Zbieram, ale posłuchaj. Na pewno nie chcesz ze mną nigdzie dzisiaj iść?
Ale ty już chyba masz plany na wieczór.
Przecież wiesz, że z nikim poza tobą bym się nie umówił. To co, kolacja?
Rozmawialiśmy o tym już. To nie jest dobry pomysł.
Edyta, ja słyszałem, jak rozmawiasz z tą dziewczyną.
Ale z którą? Z tą, co właśnie wyszła? No i to musiałeś coś źle zrozumieć.
Ale co miałem źle zrozumieć?
Ona po prostu działa mi na nerwy. Nie chciałam, żeby już tu więcej przychodziła i tyle.
Okej, nie musimy dzisiaj nigdzie wychodzić. A ty możesz mówić, co chcesz. Ale ja i tak wiem, że ci na mnie zależy. Na razie, kochanie. Oskar, jesteś moim mistrzem, kocham cię! Edyta, wiem, że Mela pokazała ci tego bloga, więc liczę, że to zobaczysz. Kocham cię. Naprawdę mi na tobie zależy. Nie mogę bez ciebie żyć.
Wszystko w porządku?
Sebastian wezwał policję. Wie, że jego koledzy będą chcieli się na nim zemścić, ale nie miał wyjścia po tym, jak próbowali zgwałcić Alę.
Ty gnoju, słyszysz?
Kolego, my się widzimy jutro na komisariacie na Zamojskiego.
Jasne.
Tylko żebyś sobie nie zapomniał.
Dobrze, dobrze.
Wszystko okej?
Wszystko w porządku? Wszystko? To ja jestem właścicielem tej hurtowni, przed którą było włamanie. To wszystko przez ciebie.
Nie.
O wszystkim wiedziałeś. No to co tutaj robisz? Dlaczego tu przyszedłeś? Jakie spokojnie!
Tato,
Jeżeli jeszcze raz cię zobaczę w jej obecności!
Zabrać do domu!
Nie rozmawiaj ze mną w ten sposób! Jeżeli jeszcze raz zobaczę cię w obecności mojej córki! Zostaw mnie! Jeszcze raz! Jeszcze raz to ci nogi z dupy powyrywam! Gówniarzu jeden!
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. To nic nie zmieni. Zapraszam do środka.
No cię przepraszam.
Dobrze? Ola, dziecko, jedziemy do domu, będzie wszystko dobrze.
Mogłem darować kumplom to, że mnie nachodzili. Mogłem darować im ten cholerny napad, gdyby tylko oddali wszystko, co wzięli. Ale nie daruję gnojom tego, że chcieli Ali zrobić krzywdę. Będę zeznawał przeciwko nim na wszystkich komisariatach, choćby mnie mieli kiedyś za to zabić. No, Ala, jesteś w końcu.
Nie dotykaj mnie, łapy precz. Seba, ja cię tak strasznie kochałam, wiesz? Tak bardzo, że aż oddychać nie mogłam bez ciebie. Ale teraz koniec. Teraz nigdy więcej już nie chcę cię w moim życiu, rozumiesz to? Mówię poważnie. Nigdy nie chcę cię już znać.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.